Dzień dobry, jesteśmy o poranku.
Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Ja się nazywam Aleksandra Kostrzewska, a ten dżentelmen, chciałam powiedzieć, obok mnie.
Ja się nazywam Bartosz Cebeńko. Bardzo mi miło.
A proszę bardzo, no trzeba sobie jakoś rano dodać animuszu, prawda? No, ta pora zobowiązuje.
Szczególnie, że ta, ta pora jest no, taka kontrowersyjna bardzo. Witamy również widzów telewizyjnej Jedynki, którzy są teraz z nami e, od rana, od piątej pięćdziesiąt osiem. Jest nam bardzo miło. Dzisiaj bardzo dużo ważnych tematów, takich z perspektywy zwykłego człowieka, obywatela, który na co dzień żyje, musi między innymi robić zakupy, bo nie wiem, no, pewnie zdajesz sobie sprawę z niedziel handlowych, które nie istnieją, prawda? Nie mamy. Mamy jakieś tam kilka w roku.
Nigdy nie wiem, która to jest. Zawsze muszę od początku e, sprawdzać, żeby się upewnić. No tak, temat taki polityczny i społeczny leitmotyw.
Jest... Tak, wielkie, wielkie halo jest wtedy, kiedy niedziela handlowa się pojawia w miesiącu, bo wtedy wszyscy o tym mówią. My będziemy przyglądać się temu, czy powinno dojść do zmian, czy niedziele powinny wrócić jako wszystkie handlowe, czy też nie. Będziemy mieli też w, tej, w tym temacie gościa o godzinie siódmej piętnaście będzie z nami. Ale to nie wszystkie tematy. Byłaś kiedyś w Wilanowie w Warszawie?
Oczywiście.
No to teraz możesz tramwajem dojechać.
Nawet całkiem niedawno, chyba y, tydzień temu był.
Ale samochodem pewnie.
Samochodem.
No to teraz już po latach tego zniecierpliwienia mieszkańców Wilanowa, mieszkańców Warszawy przez uciążliwe remonty, w końcu ten tramwaj ruszył dzisiaj rano i nawet, uwaga, to było przed czwartą i byli pasażerowie, więc y, ktoś będzie jednak jeździł tym tramwajem.
Ja to się najbardziej cieszę, że remonty się skończyły, bo to jest akurat na takiej mojej newralgicznej trasie.
A, czyli, czyli, czyli do tej chwili serwis, czyli najważniejsze informacje i z kraju, i ze świata, i za chwilę ja też do Państwa wracam.
Także to mnie bardziej... Zapraszam. Kolejne wątpliwości wokół finansów księdza Michała O., prezesa Fundacji Profeto, jednego z podejrzanych w śledztwie dotyczącym Funduszu Sprawiedliwości. Układ wokół inwestycji duchownego opisała Gazeta Wyborcza. Na liście wątpliwości jest choćby jedenaście operacji bez pokrycia w rachunkach i milionowy rachunek za skarpetki.
Dziękuję Ci bardzo, Olu, za serwis, ale zrób ze mną jeszcze przegląd portalu może.
Proszę bardzo. Ale rzeczywiście.
Chętnie. Sprawdzamy na t v p kropka info. Tam Państwo mają też najważniejsze informacje. Nie wiem, czy to już czytałaś, bo to, to też jest tak, większość Polaków chce związków, związków partnerskich, wyniki najnowszego sondażu, ale z tego sondażu, który znajdą tutaj Państwo, wynika, że za jest pięćdziesiąt cztery i trzy dziesiąte procent, czyli taka większość...
Ledwo, ledwo.
Tak, to, to, to nie jest taka zdecydowana większość, powiedzmy, że siedemdziesiąt e, czy osiemdziesiąt procent. Za wprowadzeniem rejestrowanych związków partnerskich w sumie jest prawie dziewięćdziesiąt, czy ponad dziewięćdziesiąt cztery procent wyborców koalicji rządzącej. To też tutaj dużo pokazuje, jak rozkładają się te głosy.
Co jeszcze w naszym portalu? Złe wiadomości dla palaczy, które pewnie są dobrymi wiadomościami dla zdrowia.
Dla zdrowia.
Tak, to jest pewien jednak paradoks. Nie pytasz?
Nie wiem.
W życiu papierosa w ustach nie miałam.
Ile kosztuje? Mówi, siedemnaście osiemnaście złotych.
siedemnaście osiemnaście, tak, mamy tutaj podpowiedź.
No to co spora podwyżka w takim razie.
Znaczna.
Pytanie tylko, czy to rządzącym nie odbije się czkawką, bo palacz i tak będzie te
Pewności, bo palacze, z którymi rozmawiałam, już zapowiadają, że przestawiają się na zdrowy tryb życia.
Tak.
W związku z podwyżką właśnie.
No i to, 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 to jest dobra zmiana. Jeżeli ta podwyżka do dwudziestu siedmiu złotych, na razie, jak widzę w sklepie, głównie promocje, co mnie zawsze szokuje, że wszystkie produkty użytku codziennego, normalne ceny, idziesz na półkę tam i tam jest wszystko pięć za jeden, sześć za jeden i to, to jest przerażające.
Też tak uważam. To prawda. Ale aż tak to chyba nie.
No, wyolbrzymiłem to oczywiście, ale też dużo dzieje się wyolbrzymionego w świecie sportu. To jest twój konik, proszę.
Konik, tak. No, trochę tego się spodziewaliśmy, co się wczoraj wydarzyło podczas gali. Sporo będzie się mówiło na temat tego wczorajszego wieczoru. Ty również będziesz miał gościa z redakcji sportowej, więc podejrzewam, że będziecie ten temat wałkowali, mówiąc bardzo kolokwialnie.
Tak, więc dzisiaj sobie to dokończymy. Tak. Absolutnie. I więcej oczywiście na T V P kropka info oraz w aplikacji T V P Info, która powiadamia na bieżąco, jeżeli dzieje się coś ważnego. Bardzo Ci, Olu, dziękuję. Do zobaczenia o szóstej trzydzieści z kolejnym serwisem.
Dzięki.
A ja mam dla Państwa teraz wycieczkę na ten warszawski Wilanów słynny.
Do zobaczenia.
Ja nie wiem, Państwo pewnie słyszeli o tej dzielnicy, dlatego że to jest ta dzielnica, która nie chciała zgodzić się na dyskont w swoim